Siemanko, ja jestem Vertez.
A ja jestem Karo, cześć wszystkim.
I witamy was już w kolejnym odcinku Skyland Survival,
Ano.
którego nie było.
<laughs> Jakieś dobre cztery pięć tygodni.
Mm. To nieważne. <laughs>
Oj tam, y, dziura czasowa się zrobiła i ten tego.
Mm-hmm. Ale już jesteśmy z powrotem.
Słuchaj, tym mamy tutaj zbudować dom, monster trap i wielkiego czerwonego grzyba. E,
Dobra, dobra, ale co to za kanion nade mną?
tornado było. No.
A, no okej, rozumiem. Wybaczam. <laughs>
Także tego, no. <laughs>
Dobra, pamiętam, że skończyliśmy na tym budowaniu domku i po prostu było za dużo czasu i trzeba było zastopować. Chyba ewentualnie nam creeper szedł pod domek i dlatego zatrzymałem, nie wiem, nie pamiętam. <laughs>
A wiesz co? Ty miałeś jakiś pomysł na tego monster trapa, słuchaj.
Dobrze wiedzieć. <laughs>
No niedawno jeszcze mówiłeś, że masz. A, chodź tu.
No, kiedy to było? Ja się idę pobawić mączką kostną.
No nie. Co ty nie uwy...
Jak fajnie.
Aha. Ale my już... Zostaw tą ko... Mm.
No co?
Jaki dziurson! Dlaczegoś ty tego nie zalepił?
A to...
O.
Co ja mam? Ja mam dziury zalepiać.
<laughs> Od czego jest? No, proszę cię, to jest kurna zadanie dla mężczyzny. No.
No dobra, myślałem, że mężczyzna ma właśnie otwierać te dziury, a nie za <laughs> zalepiać. Wow, wow, wow.
Jest od zalepiania, cicho. <laughs> Kolejna, do której wpadłeś?
Mm, tak. Znowu wpadłem.
<laughs> Vertez nam wpadł.
A chciałem przynajmniej na Skylandzie się poważnie zachowywać. Nieważne.
Stary, było się chociaż zabezpieczyć.
Mm. <laughs> No sorry.
Ma tylko mączkę kostną przy sobie.
Nioch.
Nic gumowego, no wiesz co?
Jestem.
Zero jakiegokolwiek przygotowania, ale czekaj.
<laughs>
Mm. Nie wchodź we mnie, znaczy... <laughs> Cicho bądź. No.
Okej.
<laughs> No, słuchaj.
Okay.
Dobra, to powiedzmy, że domek już chyba mamy zrobiony, nie?
Mm.
Z czego ty się tam cieszysz?
Z domku. No dobra, skończony jest.
To co, niszczymy tabliczkę, czy, czy nie?
No może zniszczyć. Ja się zastanawiam nad jedną rzeczą.
Am?
Czy z mączki kostnej jeszcze się tworzą grzyby?
Um, wiesz co, ja bardzo dawno nie grałam w Minecrafta.
No wiesz, kiedyś się tworzyły.
Um,
Nie wiem jak teraz.
znaczy, tworzą? Ale czekaj, ty chcesz na mączce kostnej grzyba wytentegować?
Mhm.
No żarty.
No co?
Przecież nie rosną.
Ale nie chcę grzyba grzybkować grzybkiem grzybolinowym, tylko chcę po prostu pyc na trawę, żeby grzybek się pojawił.
No to tak nie będzie, no one się nie pojawiają, szkoda mączki kostnej.
No to jesteśmy w, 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 w Szkocji.
Jesteś pewien, że wszystkie wyspy żeśmy zwiedzili?
Mm. <laughs>
<gasps>
Nie. Co?
Która nie była zwiedzona?
Nie wiem. Ale chyba wszystkie spenetrowałem. Werty Penetrator, odcinek trzeci.
<laughs>
<laughs>
A, no to dobra, to słuchaj.
Hmm.
Um, to ty szukaj dziur, słuchaj.
Ale mi się wydaje, że wszystko było przerobione. Chyba że jakiś creeper sobie poleciał w, w mefedrona i wybuchł nam z grzybkiem.
Dlaczego akurat mefedrona?
No nie wiem.
<laughs> Co mefedron ma do grzybów i do creeperów? <laughs>
<laughs> Jakoś tak mi to mknęło.
Nie no, tutaj jest spenetrowane, tam też, tam też.
Hmm, niezła woda.
Mm, tam też. E, tu też, tu też. Ile było tych wysp w ogóle?
Albo ja wiem.
Hm.
Hmm.
No to widzę pełna <laughs> organizacja.
Jest, jest jakiś cheat, yy, ale nie X-ray, który nam pokaże grzybka. <laughs>
A, um,
Drodzy widzowie. <laughs> Tak.
chyba nikt się nie obrazi, słuchaj, jak chyba sobie zcheatujemy tego grzybka.
Ale ja się obrażam.
A, mm. No to nie cheatuj. Ja zcheatuję.
Nie ma takiego cheatowania.
Tylko podaj mi I P.
I P? Wpisujesz komendę, a nie, kurde, nie znam takiej komendy.
<clears throat> Red Mushroom, czy jak to się tam nazywa?
Hmm. A bo ja wiem. Hmm.
Mm. No to żeś to się dogadali.
God damn it. Ja idę z łopatą w trasę urodzinową.
Ale tam już było, tam nie kopaj. Tam, tam.
Ale nie, ja po prostu wejście smoka od telca zrobię.
Zaraz się okaże, że znajdziesz pod tą górą jakąś skrzynkę, nie?
Fajnie by było.
Ja to po prostu czuję w moczu.
<laughs> Niezły mocz.
No.
Tuż nie kop, nie kop.
<gasps>
<laughs>
Losie! Ile tu jest dziur!
No ta wyspa jest taka wyjątkowo...
Podziurawione.
Znaczy nie, ona wyjątkowo z góry wygląda ładnie, ale co się pod nią dzieje, to już co innego.
<laughs> Z góry. <laughs> Wiesz, generalnie to wszystko z góry wygląda, nie?
No. Z, z wyglądu okej, ale ze środka przepenetrowana na wszystkie strony.
Na wszystkie możliwe dzieła sztuki, naprawdę.
Mm.
Ale wiesz co, kurna...
There you are. Znaczy kurde.
Grzybku?
Jaka wyspa może, może być dziewicą jeszcze tutaj?
W którym miejscu? Jeszcze ciebie tam nie było?
Dajcie mi chwilę.
To jest w ogóle możliwe?
O, nie, tu byłem. Ale tak trochę tutaj dużo tego, tego. Um, jak to się słowo nazywa?
Gdzieś ty polas do jasnej cholery?
Penetrating.
Ale where? Penet- Aha!
No, na, na jakiejś wyspie dolnej. No cześć.
E, widzę, widzę. Ty, ale nie kopaj tak bardzo, bo jak znowu się tam gdzieś wpieprzę...
<laughs> A patrz, tu złoto mamy jeszcze. Chyba że ze złota się tworzy grzybka, ja jestem jakiś nie w temacie.
Wiesz co, chyba jednak nie. <laughs>
<laughs> Okej.
Tu jest jeszcze piasek, słuchaj. To chyba na jakieś szyby w domu. I don't know.
Okay. Myślę, że to byłby dobry pomysł. Ale gdzie jest grzybek?
I have no idea. Really.
Where? <laughs>
Kurde, ale żem postawiła tego kobla. No masakra.
Mm, nice.
Czekaj, przez... Nie!
<laughs>
Odejdź. Now. Ja się tak nie bawię.
Oj, Karo.
Kurna.
Mam, mam szesnaście okien. Że to tak w skrócie powiem.
Oj. Czego masz szesnaście?
Um, okien.
O, po co ci tyle okien?
No nie wiem.
A, bo myśmy w domku mieli wstawiać. Czego nic nie mówisz?
Mm-hmm. Dlatego mówię, że mam szesnaście okien.
Ale sam nie wiesz, do czego te okna.
Oj tam, jest okej, w porządku, Maroko, lol.
Czekaj, trzeba stąd jakoś wyjść.
Mhm.
<clears throat> To tu, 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 tu.
Myślę, że łopata jest dobra do ucieczki. <gasps> Już zachód. Kąpie, kąpie.
Czekaj, tu trzeba jakieś porządne schody zrobić, a nie kurna takie zrób se sam słodowego. Jak tu ciemno jak w dupie teraz.
Mhm.
<gasps> Pochodnie zniszczyłam. Sorry.
Oż ty. Joch. Ja sobie sprawdzałem wodę.
Um, tu nawet węgiel jest. Czujesz to?
Mhm. Czujesz to? <laughs> Mm. A miałem, miałem nadzieję.
What the f... Masz kobla? <clears throat> No, mistrzu.
Kobla? No w kij.
A gdzie ty jesteś?
Jestem na dachu naszego domu.
Boże, gdzieś ty polazł znowu.
Jestem w domu naszym.
A to takie, żeś wyj... A nie, to nie jest wyjście. To jak żeś ty kurwa stąd wylazł?
A co? Skąd?
No z tej dziury tutaj.
A. Idź w stronę...
No fucking way! Się pierdolony ninja teleportował.
<laughs> To tam jest jedyna droga ucieczki.
<laughs> Śmiej się. No kurde.
Vertez joined the game. The version of CraftBukkit doesn't serve of date.
Co to jest dwu...
Dobra, ja zrobiłem nam dzień. Myślę, że się nie pogniewasz.
Cheater!
Nie, poszedłem spać po prostu.
A, no.
Karo, kolejna zarwana noc przy kąpie, no. <laughs>
Jakimże ja jestem no life'em. Łap mnie.
Mm.
No gdzie ty tam?
No skacz na dom.
No łap mnie. <laughs>
Łap. Jeszcze czego. <laughs> Nie mam wejścia na domek.
Wii. Au.
O.
No wiedziałam, że tak będzie.
Slow motion tak poleciałaś, że uhu.
Miałeś mnie złapać.
No starałem się, ale nie, nie widzę żadnej drabinki na górę.
Masz za krótkie ręce.
Mm. Dobrze, że tylko ręce mam za krótkie. Karo!
Co?
Jestem geniuszem.
<clears throat> Why?
Patrz, jedyna najbliższa wyspa przy domu, nie ma żadnej dziury w niej oprócz farmy.
Um...
No, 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 no. Nach, nach.
<laughs> On już cię wkopuje.
<laughs> Tu jest czerwony grzybek, ja go czuję. Czuję go w mojej ręce.
Te, ale ty masz...
O nie, ja tu byłem i zakopałem po prostu, bo chciałem, żeby wyspa ładnie wyglądała. <laughs>
<laughs>
O nie.
No fucking way.
Tu sobie, sobie szkielety bukakę imprezę robią. Wow, wow, wow. Dobra, jestem. Mm, to trzeba było oświetlić.
Ale kurna, no to wtopa, gdzie jest grzybek?
Mm. Jest z nami Karo.
Mm, nie ma z nami grzybka.
Tak.
Dobra, to co, bierzemy się za Monster Trap, skoro tego grzybka to tak ni huhu?
Mm, masz jakiś pomysł na Monster Trap?
Nie.
No to jesteśmy w dupie. <laughs>
<laughs> Czekaj, to trzeba jakiś...
Ja myślę, że nasz grzybek, nasz grzybek może być wykorzystany jako potencjalne źródło mobków. Po prostu musimy go obudować wokół, wykminić kminę z wodą, ewentualnie pistony zrobić, które by je lały do lawy, mm, która lawa z drugiej strony by nam robiła yy, kobla. <laughs> Genius!
Mm. Ty masz naprawdę rozkminy chore. <laughs> Seriously.
Nie.
A na drugie mam Enderman. No.
Czego zniszczyłaś grzybka?
No to... No. Samo się zepsuło.
O, tak, to patrz, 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 patrz. Widzisz, to jest idealna... Idealna... Nie, tu wełna by bardziej pasowała. Nie,
Dlaczego mówisz jak pan Śmietanka?
nie mówię jak pan Śmietanka.
Odkryłam twoją tajemnicę! Masz, kurna, na drugie pan Śmietanka!
Nie.
Mój, mój, no.
Ej, Karo, nie, nie oszukasz moich widzów. Oni wiedzą, że pan Śmietanka to jest inna osoba.
Tak, który się zabił. Mm.
Ale, ale pan Japa go uratował. <laughs> Nie oglądałaś tajnego vloga Śmietanki, który był na kanale przez godzinę. Auć.
<laughs> Lotem bliżej. Oglądałaś, oglądałaś te vlogi.
A mi się wydaje, że to będzie odcinek specjalny. Odcinek tak, odcinek specjalny.
Ale i tak siatka na głowie pozdrawia. To co w następnym odcinku? Kask od motoru?
Śmietanka nie ma motoru.
To nie wiem.
Chyba że kupi najtańszy kask, nie wiem, w byle jakim sklepie z kaskami Tigera za osiem dyszek <laughs> i będzie leciał.
Głowę się rybę urubi... Ry... Tfu. Aha.
Siemano, tu pan Śmietanka jeździ w Tigerze.
No i niech mi ktoś powie, że on nie mówi jak pan Śmietanka, nie?
A to, to, to nie byłem ja, to był pan Śmietanka. On tu, on tu czuwa. No Karo.
On z tobą mieszka?
Nie, ale często, często przychodzi na komputer.
Ojej. A, no tak, zapomniałam, że ty masz przecież nowy. <laughs> Stary, daj poekspić.
<laughs> A. Po expi. Czego akurat po expi?
Nie wiem. Jakoś tak.
No idea.
No tu jest przecież exp. A pan Śmietanka uwielbia Minecrafta, tak?
A, no tak, ale nie no, pan Śmietanka zdobyłby mi ten drugi level i by znowu od pierwszego musiał zaczynać.
Nie, tam. Słuchaj, będziemy tak popierdalać w kółko, nie wiedząc, co ze sobą zrobić, czy w końcu pomyślimy nad Monster Trapem?
Nie wiem, ja penetruję wyspy. Zbieram kobla na Monster Trapa.
A ja chodzę za tobą. Ty czekaj, przecież my mamy generator kobla.
Okej.
<clears throat> To po co ty go zbierasz?
Bo lubię grifować.
Ojej. I powiedzcie mi, że to jest na prawdziwy admin serwera, nie?
Tak, to jest prawdziwy admin serwera. Lu- lubię jailować za grif. No kurde.
Wertezicho jeszcze nie dość, że grifuje, to jeszcze adminuje. No cholera jasna.
Mm, no nie ma tego grzybka. No way.
Nie dobijaj mnie. Może grzybek wypadnie z jakiegoś mopka. Pomódl się.
To jest mopka. Już prędzej spodziewam się miecza z zombiaka.
<laughs> A to z zombiaka wypadają miecze? Myślałam, że z kościopa.
No.
Kościopa.
Kościop.
<laughs> Znaczy z tego, kostka.
Nie wiem, kaski wypadają różne. Różne rzeczy wypadają.
Uuu.
Gdzie jest grzybek? My chcemy grzybka.
Nie ma z nami grzybka.
Kto zabrał grzybka?
No. Kurna, ale to będzie ciekawy odcinek. Stoimy przez pół dnia.
Wow, wow. Ciekawe to było to, co przed chwilą prawie zrobiłem.
A co zrobiłeś?
Mm. I believe I can fly.
Ojej, no nie.
To byłoby ciekawe.
<clears throat> Vertez udaje gołębia, kurna.
Hmm. Z czerwonego kwiatka można zrobić czerwonego grzybka.
Spróbujmy pofarbować brązowego grzybka.
No nie, ktoś tu sobie w kulę poleciał z tym grzybem. Ja wiem, że go tu nie ma. Nioch.
Kurde, nie mogę wyleźć z wody.
<laughs>
O, jest. Huh.
Lal. Lalzi.
E, I tak mam dziewiętnaście kobla, więc na dużo nie mogę sobie pozwolić.
Okej.
<clears throat>
Hmm.
Kurna. Przepraszam was, że musicie patrzeć, jak zbieram tego kobla. <clears throat> Nie chciałam, żeby to tak wyglądało, no ale niestety.
Pa, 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 pa.
What are you talking to me?
Nie wiem. What are you talking to me, bastardo?
Uuu.
Joch.
Zapieprzyło takim rosyjskim żoła.
<laughs> Ale nie, masz jakiś pomysł na Monster Trapa, czy nie?
Eee, no w sumie to nie, ale można wykorzystać tą lawę. Mm, ale Monster Trap ma, ma być, wiesz, dla nas z tego ma, mają wypadać te itemki, to jest jeszcze gorzej.
No.
Mm.
That's the bullshit.
Boże, kto wymyślał te zadania? No cholera jasna.
Nie wiem. Pan Śmietanka.
Najbardziej udany ze wszystkich.
Mhm.
Znowu nie mogę wyjść? O, no. Dobra, mam trzydzieści kobla. Styknie?
No proste.
A, to dobrze. Ile ty masz tego kobla tam?
Kilka staków.
A, no to jeszcze lepiej. Dobra, to... Jejciu, co ty tam robisz?
No robię ścianę.
Mm.
Ściana dla Verteza.
I jak one będą stamtąd spadać, powiedz mi?
Ale nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzie będą się spawnić. Jak będą się tutaj spawnić, no nie, to na przykład zrobimy tutaj wylewaną wodę, będą się wylewać, one będą się byle, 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 byle i będą spadać i się zabijać z wysokości, nie?
Ale dobra, to grzyba już zrobiliśmy. Słuchaj, to może usunąć tego grzyba, co?
No. Był, był. Dobranoc.
<clears throat> Zadanie zostało wykonane, ale zupki i tak sobie nie zrobimy.
Pa, pa. Mission complete.
<clears throat> Goddammit.
Hmm, już jeden stack mi poszedł na to głupią coś.
A, mm, ja mam tylko dwadzieścia dziewięć sztuk. <clears throat> Chciałam powiedzieć, także...
To nic. <laughs>
A,
Myślę, że Enderman się nie pogniewa. Tutaj na razie sobie nie obuduję. Dobra.
słuchaj, a może tu jak jest i tak ten daszek, tu nie ma pochodni, to one się i tak będą respić, bo tu będzie ciemno.
No ale ja potrzebuję, ja potrzebuję ściany po prostu.
No nie, kobla nam nie starczy na ściany.
No i karuś ty.
<clears throat> Przecież my cztery odcinki będziemy kobla zbierać.
Nie na rzecz. Niekoniecznie na wizji. <laughs> Ale patrz, no ja mam taki pomysł, żeby teraz po prostu... Yy, nie wiem, po co tą ścianę jedną robiłem, ale to nieważne. Yy, że, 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 patrz, obuduję tutaj dookoła, no nie? Po prostu zrobię... Umiesz robić pistony?
Mm. Mm.
Znaczy nie lepkie, zwykłe.
Chyba tak.
To taki jeden piston na przykład, no jeden styknie. Chociaż, chociaż będą się pojawiać na, na wodzie potwory, czy nie?
Nope.
Nope.
E, ale wiesz co, to można zrobić tak, że one niech się tutaj respią. Um, I bez jakichś tam utrudnień, wiesz. Albo słuchaj, zrobić tutaj...
No patrz, chciałbym wodę wyleć, żeby ona leciała, leciała, leciała i nagle... Pandzia! O kurde. <laughs> I na dół. Taki bajer.
Słuchaj, a może zrobić tak, że tutaj ten, to pomieszczonko, które jest, <clears throat> podzielimy na dwa poziomy i na środku tego pomieszczonka zrobimy taką dziurkę, przez którą będą spadać automatycznie do wody, nie?
O. Seniori. No. Mhm. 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 A czego do wody? I jak one będą spadać?
<clears throat> No i z wody do lawy. <clears throat> I automatycznie będziemy zbierać po nich ten. Kurde.
A.
Ale mam chrypę. Słyszysz to? <laughs>
No słychać, słychać. A. Ja się idę kimnąć.
O, dobra, już.
Mm. To nie wiem, to jak robimy w końcu.
Ja bym zrobiła na dwa poziomy.
No dobra.
Tylko że wtedy nie będzie potrzeba tych ścian tutaj, wiesz, takich dużych. To akurat jesteśmy do przodu z kablem.
Ui, ui, ui. No okej. Ja śpię, żeby zrobić dzionek.
A tylko... I...
Nioch, dobra.
Tylko trzeba pamiętać, żebyśmy tutaj tędy wchodzimy, nie? No to tutaj będzie trzeba zrobić tą dziurkę.
Mhm.
<clears throat>
H M M. Dobra, czyli tam, gdzie robisz kobla, to tak, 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 nie wiem, nie mam.
No to tutaj będzie, wydaje mi się, ten. E, bo to jest na trzy wysokości bodajże.
Mhm.
No to styknie chyba.
Czekaj, Karo, ja ci wyrzucę kobla całego. Idę zrobić szyby. <laughs>
Vertez do garów.
No.
Ojej, co to się stało?
Da, da, da.
Gar...
<gasps> Moje. <laughs> Mój skarb.
Coś ty tam znalazł.
szesnaście sztabek żelaza.
Uuu, panie.
Diaksik. Mamy trzy diaksy i blok diamentów. U, ten blok diamentów jest całkiem spoko.
Słuchaj, złapiesz mnie potem?
Mm? No prosto, tylko musisz powiedzieć kiedy.
Okej. To wpisz sobie już tam T P, diamondcard, <laughs> wiesz, Vertez.
A, czyli już zamierzasz skakać? No Karo.
<laughs> Nie, no nie planuję jakichś tam, wiesz, wizji samobójczych, ale tak prowizorycznie, wiesz, na wszelki wypadek.
Mm.
Jakby mi się coś tutaj zrespiło i chciało mnie zjeść.
Spoko. Nie bój tego.
Wiesz, ile się tu będzie potworków respić w tym miejscu, jak cała wyspa jest oświetlona?
No mam nadzieję.
Oj, oj. Siuchaj, to może zrobimy cięcie.
Hmm. Przecież wyłączałem dźwięki gadu-gadu.
<gasps> Co się stało?
To co, to cięcie i wracam po cięciu?
No i po zbudowaniu tego, bo...
Okej.
Dobra.
Dobra, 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 bo już mi spamuje. Chomie ci tutaj. Dobra. <laughs> To pauza. Pa, pa. Okej, jesteśmy po przerwie długiej.
Jak widzicie, troszkę się zmieniło.
Tak, nasz domek.
Pomyśleliśmy sobie, że od razu, jak już zaczęliśmy wszystko remontować, łącznie z tym mobtrapem, który wam za chwilę pokażemy, no to jednocześnie zajmiemy się też domkiem. Vertez, czyń honory i niszcz tabliczkę. Domek już jest.
E, domek jest zniszczony. <laughs>
Drewna zostało tyle co nic, ale nikt tego nie widzi.
Ale dobra. Monster Trapa mogę swapać.
I słuchajcie, co do tego grzybka, sprawa się rozjaśniła troszkę z tego względu, że on był na powierzchni, a że endermany latały za mną z kwiatkami w poprzednich odcinkach, jak możecie sobie zobaczyć.
Mm. To jeden po prostu chciał Karo dać grzybka. Do, do ręki, do rąk własnych, ale wtedy z...
No i...
wtedy nastał dzień i uciekł się. No. I, i tyle było z naszym grzybkiem. <laughs>
Także tego zadania nie jesteśmy w stanie zrobić na tej mapie, bo zwyczajnie Enderman go zajumał.
Tak.
I oficjalnie możemy uznać tą serię za zakończoną.
Tak, ale jeszcze pokażemy naszego <laughs> Monster Trapa.
Jeszcze tylko... Tylko gdzie on jest teraz? Tyle tu tych drzwi.
Tutaj, tutaj. Um, trochę się z Karo spieraliśmy, <laughs> jaki zrobić.
O!
Aż w końcu jeden projekt się udał.
Tak, e, projektów było od cholery i ciut, ciut, bo nie wiedzieliśmy, na jaką wysokość to zrobić, żeby one się zabijały.
Ui, ui. Ała. On mnie strzelił z lotu.
No mówię ci, one strzelają. Patrzcie, ile to jest tych, tych rzeczy, nie?
Mhm.
Ała! No i dostałam z lotu, nie?
Dobra, to ja pozwolisz, że ja zbiorę.
Ptaka.
Nioch, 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 nioch.
Nie, nie, ja też... Małpo.
Dobra, powiem ci, że mam dwadzieścia cztery siarki, dwadzieścia pięć strzał, siedemnaście kości, trzydzieści trzy zombiaków.
Ty, coś, jak one na mnie spadają, to wiesz, że zadają mi obrażenia?
Tak? <laughs>
No nie, jednak nie.
Nie, to musiał kostek strzelić sobie.
A no, chyba tak. Ile ich teraz spada?
Mhm.
<laughs> No fuck sake!
No nie, do, dobre wyczucie, Karo.
Jeszcze moje itemki tam są. A jak mi to zbierzesz?
Wpisz komendę back.
Ja tam po to idę.
<gasps> No,
Zadławiłeś się? Co to było? Boże, jak te skurczybyki strzelają z góry, to jest masakra.
jak dobrze, że serię skończyliśmy. Nie, nie zdążyłem z game modem wylecieć. Dead point. <laughs> Okej. Obczajesz, że zestrzelił mnie, jak wchodziłem po schodach na górę, żeby pokazać, jak działa.
Naprawdę?
No. Ale dobra, skoro już i tak już wszystko skończyliśmy, mogę honorowo włączyć game moda i pokazać, jak, jak to skminiło.
Weź mi też włącz. Pi.
To wpisz komendę G M.
Mm.
Ogólnie system jest bardzo prosty, się zdziwiłem, że takie coś może działać. Po prostu mopki się same spychają do wody. E, tak, mam...
Tylko nie oświetlaj, bo się nie będą respić i nic nie będzie widać.
Znaczy oświetliłem, żeby, żeby, było, żeby właśnie było widać, jak pokazujemy, no nie? Ogólnie mamy tutaj wylaną wodę. Po trzy wiaderka z każdej strony, idealnie wyliczone, żeby leciało do końca. Tutaj mamy miejsce, żeby się spełniły mopki, po prostu one się pojawiają. E, może pokażę. Mm.
No i same się spychają do tej wody.
Tak, al-, albo same wchodzą, jak tutaj, co właśnie pokazuję, o właśnie. I one sobie tak idą. No i hop, hop, hop na dół.
I spadają. <laughs>
Proste, logiczne. Tylko tutaj jakaś ciężka impreza. <laughs>
No, włazić do wody, panowie, włazić, włazić. Ty też, chodź.
Chodź.
No, spadaj.
No. Bardzo fajny motyw. Jak, jak mi da...
Chyba zrobię to u siebie na tym, wiesz?
No ja też. A jak... Niach, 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 niach.
Wszyscy teraz będą to robić u siebie na tych. <laughs> Na survivalach. Ja pierdzielę. No nic, miło było.
O ile już, o ile już tego nie robią, bo nie wiem. Nie wiem, taki se.
Zamknęliśmy się w ilu odcinkach?
Albo ja wiem. <laughs>
Um,
Nie wiem, nie pamiętam jaki był ostatni.
w czterech, w pięciu? No, coś koło tego, słuchajcie.
Nie, w czwartym był pięć, sześć albo siedem. Nie wiem, nie pamiętam dosłownie jak to szło.
Ale było fajnie.
A zakończyliśmy z połyskiem.
No, także teraz bez żadnego bólu i ścisku w tyłku mogę cię zabić.
Noż ty.
<laughs> Na game modzie mogę cię zabić. <laughs> Co mi tu wybuchło?
No nie och. <laughs> Jak to co wybuchło? No nie widziałaś? Chodź, chodź. Patrz, o tutaj. No popatrz na górę i zobacz, co ci mogło zabić. Lol. A game moda ma, no nioch.
<laughs> I Vertez was slain.
No nie.
Ała? Co to było? Trzy razy umarłam? <laughs>
<laughs> Palę się. A było nie wyłączać game moda.
No nie.
Nioch. Where are you?
Kurde. Ała! Nie, nie! Zostaw.
Ścigają ci dzikie pioruny.
<laughs> Bo dom nam się spali.
Dobra. Mm, to co? Że pożegnam się z widzami?
Mhm. Także co? Trzymajcie się i do następnego razu.
Komentujcie, subskrybujcie.
Co? Co to jest?
Łapki w górę.
<laughs> Nie! A, nie! Nie znoszę cię!
Czekaj, czekaj. A, nie. Pa, uderzyłem go. On rozwala, czy tylko, czy tylko drzewka?
Boże, boss mnie spieprzył z mostku, nie?
<gasps> Rozwalił nam domek.
God damn it!
Ej, bez kit, nigdy... Jak fajnie, nigdy nie spełniłem Enderdragona bez...
No, tak więc przyleciał nam...
Bez kuboida? Ja pierdzielę, ty to widzisz?
No.
No nie zap... nie sp... Boże.
No i tyle było z naszych diaksów. No, to papa.
Gdzie ja jestem?
Dobra, już skończyłem.
Trzymajcie się, pa. <laughs> Widzisz to?
No.
To się wytnie. <laughs> Na razie.